Coś niesamowitego to, co się działo dzisiaj na Ergo Arenie. Duże wsparcie dla nas. My też mieliśmy troszkę problemów w pierwszym secie, ale dzięki temu dopingowi w końcówce udało nam się jakby wejść na trochę wyższy poziom i przechylić szalę na swoją korzyść. Ten set był kluczowy, potem już graliśmy swoją dobrą siatkówkę i cieszę to, że zdobyliśmy 3 punkty.
Nasi kaszubscy kibice byli dzisiaj niesamowici. Na boisku było czuć ich wsparcie i to dodało nam dodatkowej energii, co zaskutkowało zwycięstwem za 3 punkty z Cuprum.
Słychać kibiców dzisiaj szczególnie, tak jak powiedziałem, dla nas to jest duże wsparcie. Szczególnie po drugim secie, gdzie tak naprawdę nie mogliśmy <laughs> przeprowadzić czasu taktycznego, bo był bity rekord. Dlatego tak, no my się cieszymy, liczymy na to, że jak najwięcej ludzi będzie przychodzić na nasze spotkania. My się staramy odwdzięczyć dobrą grą. Teraz najważniejsza część sezonu, w tabeli jest bardzo ciasno, także takie zwycięstwa, szczególnie za 3 punkty, są nam bardzo potrzebne. No nie ukrywamy, że bijemy się o play-offy, o to, żeby w tym sezonie sprawić jeszcze jakieś niespodzianki i mamy nadzieję, że to się uda.
Mamy teraz 2 dni wolnego i myślę, że przygotujemy się dobrze do tych spotkań, żeby walczyć w każdym z nich o zwycięstwo.